Ej, człowieku egoisto, wiesz co? Idź stąd, myślisz o sobie, a nie o swoich dzieciach. Gdy ty umrzesz, one będą żyć na twoich śmieciach. Pomyśl o następnych pokoleniach. Twoja ręka w koszu, nie w płomieniach. Gdy ty powiesz światu do widzenia, wiedz, że zrobiłeś coś dla swego pokolenia. Kilka chwil roboty. Ej, się nie spocisz, tyle niepotrzebnych rzeczy robisz. Życie przecieka ci przez palce. Zrób coś dobrego, nie stój tylko na klatce. Segreguj, kilka chwil dla ciebie, dla planety, nowe istnienie. Dwa dziewięć pomiędzy dwa zera, rok się skończył, czas na spostrzeżenia. To co mnie boli, życie człowieka w wartościach nie doli. Wybieramy to co złe, bo to zwykle prostsze jest, lecz wystarczy mały gest. Środowisko ubolewa, nikt nie sortuje śmieci, każdy to zlewa. Nie dolewaj do ognia oliwy, bądź sprawiedliwy. Chcesz innych zmieniać? Zacznij od siebie. Nasza planeta potrzebuje oddechu, trochę tlenu w postaci hasła śmieci segreguj. Hasło jest twoje, załaduj ten projekt. Nasza planeta dała ci dar, bez żadnych ograniczeń i bez żadnych miar. Nie płacisz żadnego czynszu, ej, jej powinszuj. Dołącz do tego prezent, zero pieniędzy, kilka spostrzeżeń. Nie przechodź obok nich obojętnie. Napraw środowisko niszczone doszczętnie. Paradoks, niby śmieci, a jeszcze dobre rzeczy. Rozłóżmy je na czynniki pierwsze. Pierwszą porcję śmieci, wreszcie cenne zasoby, na które zużyto wiele energii. To także obciąża twój dziennik. Już nie wspomnę o surowcach wtórnych. Nie segregujesz? Za karę dwie rundy. Dwie rundy po tym traku. Weź się wsłuchaj, dzieciaku, bo to jest ten tekst. Kilka wskazówek, by przesłanie nieść. Opakowań? Co? Unikaj, bo to z tego wynika. Środowisko brudne jak miejski szalet. Jak u nula na regale, pewnie nielegale. Tak, ty w zakupach szale, unikaj opakowań. Wiem, to banalne. Tak? Proste, banalnie? To czemu dla ciebie tak niewykonalne?
Gdy opakowań użyć musisz, niech to będzie ten guzik. Naciśnij wielokrotny użytek, niech planeta ma z tego jakiś pożytek. Papier oszczędzaj, a nie spojrzy tobie w oczy nędza. I odsprzedaj książki stare, będziesz miał na zabawę z umiarem. Pisząc, pisz dwustronnie, za mną pójdzie pich, a za nim hada. Mogę tak do białego rana wymieniać, lecz powiem jeszcze jedno, tym trafię w samo sedno. Bezpowrotnie minęły czasy ubrań noszonych dwukrotnie, więc na tym nie skończę. Ich żywot do śmietnika wrzuć do pojemnika, do zbiórki odzieży. Pozwól mi w to wierzyć. I tak na zakończenie, z puentą brzmienie. Pamiętasz hasło śmieci segreguj? Ej, swój licznik wyzeruj. Patrzę, jak igła leci sekundnika. Z czasem nie zwlekaj, więc czas już uciekać. Do lepszego świata widzenia. Śmieci segreguj i na tym kończę. Ema.